Szyby byś umył. Ja tam zdrowia nie mam ani czasu, ani chęci, proszę państwa. Żegnamy już ten styczeń. Diabły! Był dobry? Szybko minął, to był dobry miesiąc, proszę państwa. A, to te sklejone kartki, czekaj, jak to było? Luty. O! Mamy luty, jest sobota, pierwsze imieniny Ignacego i Brygidy. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym, wspierającym. Siema, ludziska. Wyszedłem jakiś czas temu i słońce wyszło, kurczę. Miałem się nie brać za nic, bo jest zimno, wilgotno, nieprzyjemnie. I sobota by się poleżało, nie, Abi? Wziąłem tylko kozom, przywiozłem świeże sianko. Opierniczają już. No i zobaczcie, dobrze, że przykryłem, bo śnieżyca była, deszcz spadł. Ogólnie mokro się zrobiło. A te palety suche były, bo były pod przykryciem, pod dachem, nie? Więc co ja bym chciał zrobić? Nie będę zbierał drewna, bo mokro jest, nie? Nie będę się tam gdzieś tam plątał po błocie i mokre zbierał drewno. Kiedyś będzie lepsza pogoda, to się szybko zbierze. Ważne, że skrzynia jest, ale ją trzeba właśnie przetransportować, schować pod dach. Bo nie wiadomo, kiedy będzie okazja to drewno zebrać, dlatego to odpalimy 30, zmienimy na widły i stestujemy, jak to się przewozi i schowamy pod dach i będzie gitara, nie? O. Ty, zbierz ty tą wodę. Bardzo dobra woda na herbatę. O. No i dobra. Gra gitara. O. Stawimy do obschnięcia. Schowamy dobro plandeka. Ja z tego drzwi zrobiłem. No, trzeba przykitrać, pamiętać, że to na drzwi jest dobre, jakby się kiedyś porwało tam w foliaku nowym, bo to pasuje idealnie na drzwi. O. Dobrze. O, jak pięknie to wygląda. Normalnie tylko pomalować. Zlecenie pójdzie, żona przyleci i kurczę będzie malować. 2 minuty, sprytna żona. Da se rady. Chyba. Co, ciekawi jesteście, jak ona teraz zapali? 30. Ja myślę, że zapali. Podładowany akumulator ostatnio popracowała. Jest dzisiaj chłodniej, ale myślę, że to nie będzie jakimś dużym problemem. I powinno odpalić, bo to był błąd, że po prostu Po prostu ona się słabo grzała, bo był rozładowany akumulator trochę, nie? Za słaba moc była. Za słaba moc, a teraz zobaczcie. O, i niech smali, nie? Gdzie ja mam swój ten kluczyk? Jest tutaj. O, niech ona sobie się podgrzeje. Pojedziemy, zmienimy szybko na widełki. O, jeszcze to trzeba wylać. Dla kur. Deszczówka elegancka, zobacz sobie, szczelna, szczelna taczka. Nawet silikonu tam nie dawałem. Nie przecieka. Bardzo dobra taczka. Teraz jak już taką mam, to bym kupił, jakbym nie miał, bo bym wiedział, do czego ona się przydaje. A do skubania indorów nie ma lepszej. Jest idealna, łatwo się to czyści, łatwo zachować czystość. Jest super taczka normalnie. O. I dobrze się łapie deszczówkę w nią. Dobra. Śmiechem, żartem trzeba to przypalić. O, deszczówki ile nałapał. Się grzejesz? Okej. Gazu. Od razu. I ogień. O, jeszcze chwilkę. Chodź jak trzeba. To jedziemy.
Pięknie. Tylko te wystające trochę przeszkadzają, ale ona powinna się trzymać. Nie, nie powinna. Nie będzie się trzymać, bo ta paleta jest inna. <laughs> Trzeba jeszcze pokręcić będzie zabezpieczenie albo łapać ją. Zobaczcie, o co tu chodzi. O! Kurde, żeby to weszło tu. W tą szparę to by było git. Nakierować. Albo wejść do środka i złapać za ten. Za widło, nie? By się trzyma, ale się gibnie. Nie ma szans. Heh. No myślił. No to jakąś linkę i za to złapać to wszystko, nie? Będzie zabezpieczenie wystarczające. Tak wyszło. Zrób jakieś szybkie od razu. <clears throat> Jakieś szybkie zabezpieczenie. Że da się wsadzić. A? Specjalnie pod tą skrzynię tur robione. Proszę państwa. O! Zobacz. Tak miało być. O. Hehe. Już nic nie trzeba. Zobacz. Się trzymie jak trzeba. O. Człowiek. Próba generalna. Skocz na to. 55 kilo wytrzyma. Co najmniej. Idziemy. Pogoda się zrobiła. Ale o. Chmura zasuwa i zaraz deszcz. Albo śnieg. Także odłożymy to sobie. A do kurnika by to nie weszło? Nie, chyba. Tutaj by to weszło, ale mam siano. I nie podjadę. A, jak to pięknie wygląda. Normalnie zdjęcie zrobię. O. Jadymy. Zobacz, jakie błotno. Szkoda jeździć. Piłkę nie pogram potem. Abi spadaj.
Raz w życiu ją przejechałem autem. Także już umie się zachować przy pojazdach. Zepsuć zaraz. Nowa wzwyżka. Friki za friki. A. To duże błoto. Ty, ale by pojechał, jak już go mam. Założone wszystko. Dawaj tam pojedź i pozbieraj powoli. Kurde, co ci zależy. Leniu ty patentowany. Idziemy zbierać drewno. Noga boli, wszystko boli. Ty, ale zaraz padać będzie. Nie, nie będę później uciekał. Odkładamy kosz i spadamy. Się wygrzewać. Nie, rosołek jakiś zrobimy dzisiaj. Studnia zasypana. Elegancko teraz się jeździ. Tutaj schowamy. Miejsce zrobię. Później się znajdzie jakiś ten, jakieś miejsce takie na stałe. Nie? Będzie zaimpregnowane. To tutaj trzeba na coś postawić, bo jest nierówno, żeby później podebrać. Ale ja to przesunę w sumie. Tak, nie ma co się starać za mocno. Przecież to jest lekkie, się przesunie, nasadzę sobie na widło. Odstawić jedynie i tyle. Też będzie trzeba zejść, żeby to odstawić.
A. Czy wyjadę? O, się wyciąga, super. Bardzo dobry sprzęt. Chmura ciemna idzie. Będzie śnieżyca. Coś tylko położymy, żeby to nie leżało na ziemi. Bo to kiedyś zgnije. To można wyłączyć. Można wyłączyć. Hydraulika bez tego działa. Aha. Przynajmniej w tą stronę, tak? W dół. Na co? Na drewno czy na cegłę? O, już, widzicie? Dobrze, nie pojechałem. Cegłę czy kamień? Kamień byłby lepszy, ale nie ma. Dawaj cegłę. Jeszcze do nety, kurde. Aha.
Się potknę nieraz o te widły. Trzeba zabezpieczyć czymś, bo to kurde ostre. Se głupiego łba nie rozwalił. Dobra. Oszczędzać sprzęt. Takiego tura w tym życiu nie kupię. Chyba że żona kupi. Ja to pierdolę. Dobra.